Dzień dobry, panie trenerze, Mateusz Jędza, program Pierwszy Polskiego Radia. Czy trzeba było mocno chłodzić głowy zawodnikom, czy teraz tylko filmy z Jamesem Bondem przez te, przez te dni i, i, i rozluźnienie, hura optymizm?
Znaczy, na pewno mieliśmy powodu, powody do, do radości po, po tym ostatnim meczu i jakby nikt do tego nie uciekał, nikt tego nie ukrywał, natomiast dzisiaj już zapominamy o tym, co było, tak jak trzeba w, się skupić na następnym meczu po porażce, to samo dotyczy też e, sytuacji po wysoko wygranym meczu. Ze strony trenera to na pewno tak wygląda, że zawsze są delikatne obawy, jak właśnie drużyna do tego podejdzie, więc jest, jest też moja rola to, żeby uświadamiać ich, że, że to jest historia, którą ciężko jest powtórzyć, ciężko jest się spodziewać ponownie, bo zazwyczaj dużo, dużo trudniej i najczęściej tak też będzie w przyszłości i przyjdzie nam osiągnąć cel, więc żeby go osiągnąć, trzeba być po prostu w stu procentach skoncentrowany i gotowy.
Mecz z Widzewem kiedyś to były klasyki, teraz od kilku lat no, nie było okazji, żeby, żeby Legia zagrała z tym zespołem. To będzie też szansa dla zmienników, czy jednak tutaj powinniśmy się spodziewać tego pierwszego garnituru?
No zobaczymy. Jeszcze dzisiaj, dzisiaj jest dopiero drugi trening dla, dla większości zawodników, którzy grali. To będzie pierwszy trening, bo wczoraj mieli tylko trening regeneracyjny. Zobaczymy, jak jest, jaka jest sytuacja, kto jak czuje się po, po tym meczu. Na pewno jest też kilka takich możliwości w naszym składzie, że wcale robiąc zmianę nie, nie oznacza to, że stawiamy na drugi garnitur, tak jak pan powiedział, więc zobaczymy. Na pewno można powiedzieć, że w bramce będzie Radek Cieśniak, że tu będzie zmiana i dalej zobaczymy, gdzie jeszcze, na jakiej pozycji ewentualnie.
To jeszcze, skoro też można słów kilka o Arce Gdynia, to mm, przedostatnia drużyna obecnie w tabeli. Dawno nie wygrali spotkania, remisy, porażki w ostatnim czasie. To powinniśmy się spodziewać jeszcze lepszego meczu w wykonaniu Legii niż z Wisłą Kraków. Czy to już będzie trudno powtórzyć, ale bardziej pytam nie o wynik, a o styl gry.
Znaczy, wynik na pewno nie powtórzymy, to, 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 to mogę od razu <laughs> zadeklarować, bo w Gdyni czeka nas bardzo trudne spotkanie i drużyna, która w ostatnim czasie zmieniła trenera, wiadomo, też troszeczkę inaczej chce grać niż przed tą, przed tą zmianą, co jest normalne. W ostatnim meczu siebie wartościowy punkt dla nich, remis z Lechią Gdańsk. Jeszcze wystarczy na, na tak naprawdę na dobrą sprawę, na jakby mm, świadomość, jakie spotkanie nas czeka, czyli po prostu to, że zremisowali z Lechią, z którą my przegraliśmy, tak samo jak fakt, że Widzew ograł Śląsk Wrocław w poprzedniej rundzie, też świadczy o tym, że zrobiła drużyna Widzewa coś, czego nam się nie udało w tym sezonie, czyli pokonać Śląsk Wrocław. Więc bardzo ostrożnie, z szacunkiem dla, dla jednego czy drugiego rywala. Przede wszystkim w tym momencie interesuje mnie Widzew i do te, tak do tego podchodzę.
Zbigniew Czyż, Interia. Panie trenerze, co pan wie o Widzewie?
No, wiem o Widzewie sporo, tak, grał tam Zbigniew Boniek, tak. Więc e, przede wszystkim. E, druga sprawa to wiadomo, że to kiedyś był klasyk polskiego, polskiej piłki, ten mecz e, Widzew, Widzew Legia. Wiem też o tym, że to jest drużyna, która w, niewiele się różni od nich, nie, kilku drużyn w Ekstraklasie już teraz, w tym momencie, że niedługo na pewno do tej Ekstraklasy wrócą. W tym momencie grają o dwie klasy rozgrywek niżej, ale tam e, e, zawodnicy jak, jak Robak, jak Kita, e, Możdżeń, Mąka, e, Kosakiewicz, Pawlowski, każdy z nich, e, każdy z nich ma doświadczenie ekstraklasowe, więc e, to też wiele o, o nich świadczy. Trener, trener, który robił awansy, który osiągał sukcesy w piłki, który dobrze zorganizował ten zespół. Oglądałem ich spotkanie z, ze Śląskiem Wrocław, jak i teraz to w ostatnim czasie, co, co grali też u siebie z Katowicami. Więc bardzo dobrze zorganizowany zespół, grający agresywnie, mający wsparcie dwudziestu tysięcy ludzi po swojej stronie, więc jeden mecz, który musi się rozstrzygnąć, więc bardzo, bardzo trudne spotkanie nas czeka.
No właśnie, zagracie na ładnym stadionie przy komplecie publiczności. Legia chyba lubi grać takie mecze niż gdyby przyszło jej na przykład jechać, nie wiem, do Boguchwały na mecz z Resovią.
Znaczy w ostatniej, ostatniej rundzie graliśmy z, z drużyną Puszczą Niepołomice i tam jakby mieliśmy zupełnie inną e, atmosferę i otoczkę też sobie poradziliśmy. Na pewno e, Uważam, że musimy być gotowi na każdą sytuację, na każdy, na każde losowanie, tak? Więc to losowanie jest dla nas takie, że możemy powiedzieć, że czeka nas mecz w bardzo gorącej atmosferze i jest to poniekąd też plusem dla nas, bo na pewno nie będziemy można mówić o jakiejkolwiek ospalości, myślę, w, takiej, w takich, takich okolicznościach.
Jakie pan ma wspomnienia z meczów z Widzewem? Kiedyś to były właśnie klasyki ligowe.
Znaczy akurat w czasach mojej gry w Legii to już nie było tak jak, jak przedtem. Widzew już jakby trochę obniżył loty i, i te mecze były bardziej, powiedzmy, trudnym meczem ligowym, a nie, a nie derbowym, bo, bo walczyliśmy zupełnie inne, inne cele wówczas. Że, pamiętam, że kilka, kilka spotkań zagrałem przeciwko Widzewowi i, i szczerze raczej mile, mile wspomnienia z, z tego, co też pamiętam. Nie pamiętam jakichś tam nieprzyjemności.
Jeśli chodzi już o mecz ligowy z Arką Gdynia, to rozumiem, że macie takie nadzieje, że być może po tym meczu uda się uzyskać pozycję lidera w Ekstraklasie.
Ogólnie te, w tej chwili, tak jak powiedziałem, przede wszystkim skupiamy się, skupiam się na Widzewie, a już wybiegając trochę w przyszłość, to, to pozycja w tabeli w tej chwili mnie absolutnie nie interesuje. Interesuje mnie walka o trzy punkty w meczu z Arką Gdynia. Pozycja w tabeli jest coś, co ma po prostu dać i, i mieć na ważności wtedy, kiedy jest to najważniejsze. Po prostu musimy się skupić na każdym kolejnym pojedynku i, i, i dać siebie wszystko, żeby go wygrać.
Czy Jose Kante po tym meczu urósł bardzo? Hat-trick y, y, bardzo był pewnie szczęśliwy.
No tak, na pewno to jest dla napastnika ważne i, i, i dobry moment, kiedy, kiedy w, zalicza hat-tricka, dla każdego zawodnika zresztą, natomiast Jose musi poszukać regularności. Ja wierzę też, że tak samo jak Jarek Niezgoda, jest to zawodnik, który po prostu jest, jest w stanie dać nam jeszcze dużo do końca, do końca sezonu.
Są jeszcze pytania? Proszę, panie Robercie.
Dzień dobry, Robert Błoński, Przegląd Sportowy. Ja chciałem zapytać, czy po dwóch wygranych ligowych zaryzykuje pan <clears throat> stwierdzenie, że Legia przestała i przestała tak falować, jak to wcześniej bywało, że mecze wygrane prze, przeplatała porażkami, miała już serię trzech spotkań ligowych z rzędu zwycięskich, a potem, potem przyszła taka trochę gorsza seria.
Może pan przejść na drugą stronę.
No dążymy do tego, żeby wejść w serię zwycięstw. Jakby nie myślimy o serii jako serii, na pewno myślimy o tym, żeby w następnym meczu, który jest przed nami, w następnym wyzwaniu, wypaść jak najlepiej. To jest, myślę, jedyna droga. Później jak się odwrócić za siebie, to masz to, na co zapracowałeś, więc na pewno, na pewno bardziej nam się podoba ta sytuacja, w której jesteśmy teraz, niż, niż ta, którą byliśmy przed ostatnimi dwoma meczami, więc warto o to powalczyć, żeby tak było dalej. Nie będzie łatwo, ale na pewno musimy się starać, musimy robić wszystko, żeby tak było.
Proszę, pan się zgłaszał?
Dzień dobry, panie trenerze. Michał Rabiński, Widzew to my. Ja mam, ta, ja mam, przepraszam bardzo, ja mam takie pytanie, ponieważ przede wszystkim gratuluję meczu z Wisłą, bo niesamowity wynik.
Proszę usiąść, bo zasłaniamy, zasłaniamy kamery.
Mam nadzieję, że w Łodzi jutro taki nie będzie. Natomiast mam takie pytanie, ponieważ Legia zawsze walczy o wszystko. Czy mimo wszystko może pan powiedzieć parę słów na temat jutrzejszego składu? Nie chodzi mi o personalia, bo wymienił pan, że Cierzniak zagra w bramce. Czy jednak da pan y, większą szansę dublerom, tak jak Śląsk? Czy jednak będzie to podstawowa, podstawowa jedenastka? I drugie pytanie, jeśli pan trener pozwoli. Dariusz Dziekanowski w jednym z wywiadów dla Widzew dwadzieścia cztery kropka p l, też zawodnik, który łączy oba kluby, yy, powiedział, że jeżeli Legia odpadnie z pucharu, to w klubie w Legii Warszawa nastąpi trzęsienie ziemi. Czy pan mógłby się odnieść do tego, do tego stwierdzenia Dariusza Dziekanowskiego? Wiadomo, że pan Darek lubi czasami ostro powiedzieć, tak jak o powietrzu <laughs> łódzkim ileś lat temu. Czy rzeczywiście takie trzęsienie ziemi nastąpi? No i to właściwie wszystko. Życzę panu trenerowi i całej drużynie dobrego meczu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Najpierw o skład.
No tak. Tak, skład, tak już zdążyłem powiedzieć, że jakby dzisiaj trening będzie miał duże, miał duże znaczenie i tam zobaczymy, w jaką mamy sytuację, kto jest na ile gotowy. Możliwe jest, możliwe jest, że będzie sporo zmian jakby na, na, na licząc to ostatnie spotkanie, ale nie jest to w stu procentach pewne. Jeżeli chodzi o wypowiedź no, pana Darka, no pan Darek jest ekspertem, jest człowiekiem, który musi powiedzieć coś, co będzie cytowane, co będzie jakby szeroko komentowane. Jakby jeżeli by tego nie robił, to na pewno nie utrzymałby tej trudnej posady i wymagającej tak długo, jak ją, jak ją utrzymuje, więc jedno jest pewne, czy to pan Darek ma rację, czy pan Darek nie ma racji, on swoją posadę utrzyma i trzęsienia ziemi nie będzie w jego przypadku, także najwyżej otworzy okna, tak jak to kiedyś, tak? Więc zobaczymy.